Ionia to od zawsze kraina nieujarzmionej magii, a zamieszkujące ją niezwykłe ludy i potężne duchy pragną żyć w harmonii. Ale spokój i równowaga nie zawsze przychodzą łatwo. Niekiedy trzeba nad tym ciężko pracować. Kinkou to samozwańczy strażnicy świętego porządku Ionii. Wierni akolici zakonu przemierzają ziemię duchów i istot materialnych, rozstrzygając spory i, jeśli to konieczne, zażegnując je siłą. Wśród nich na świat przyszła Akali. Maim i jej partner Tachno wychowali Akali w zakonie Kinkou pod bacznym okiem wielkiego mistrza Kusho, Oka Zmierzchu. Ilekroć jej rodzice musieli się oddalić, inni członkowie zakonu ochoczo ich zastępowali. Kennen, serce nawałnicy, spędził z młodą akolitką wiele godzin, ucząc ją posługiwania się shurikenami, skupiając się na szybkości oraz zwinności zamiast siły. Akali była bardzo dojrzałym jak na swój wiek dzieckiem i chłonęła wiedzę jak gąbka. Wkrótce stało się jasne, że pójdzie w ślady rodziców. Wraz z Shenem, synem i następcą wielkiego mistrza, przewodziła nowemu pokoleniu, którego celem było utrzymanie równowagi w Ionii. Równowaga bywa jednak ulotna. W szeregach zakonu doszło do rozłamu. Powrócił krnąbrny akolita o imieniu Zed, który brutalnie starł się z Kusho i pozbawił go władzy w krwawym przewrocie. Akali uciekła w góry na wschodzie razem z Maim, Shenem, Kennenem i garstką innych akolitów. Niestety, Tachno nie było wśród nich. Zaplanowana przez Zeda przemiana Kinkou w bezlitosny zakon cienia niemal się dokonała. Jako nowe oko zmierzchu, Shen postanowił jednak odbudować to, co utracono. Powrócili więc do trzech podstawowych założeń filozofii Kinkou: bezwzględnej bezstronności obserwowania gwiazd, wymierzania sprawiedliwości na mocy podążania za słońcem i przywracania równowagi zgodnie z zasadą przycinania drzewa. Choć zostało ich niewielu, szkolili neofitów, by znów urosnąć w siłę. W dniu swych czternastych urodzin Akali oficjalnie rozpoczęła trening Kinkou z mocnym postanowieniem, by tak jak jej matka zostać kolejną pięścią cienia. Była zdumiewającą wojowniczką i zdołała opanować zarówno kamę, jak i kunai, czyli sierp i sztylet do rzucania. Choć w przeciwieństwie do wielu innych akolitów nie posiadała zdolności magicznych, udowodniła, że zasługuje na tytuł. Dzięki temu jej matka mogła odejść i zająć się szkoleniem młodszych neofitów. Dusza Akali była jednak niespokojna, a jej oczy ciągle szeroko otwarte. Po najeździe Noxian na Ionię, Kinkou i Zakon Cienia doszli wprawdzie do porozumienia, co nie przyszło im łatwo, ale Akali wciąż nie mogła pogodzić się z faktem, że jej ojczyzna nadal cierpi. Zastanawiała się, czy naprawdę wykonują swoje zadanie. Przycinanie drzewa miało wyeliminować tych, którzy stanowili zagrożenie dla świętego porządku. A mimo to Shen zawsze nakazywał jej się hamować. Stale ją powstrzymywał. Mantry i medytacje pomagały jej się wyciszyć, ale przecież nie mogli pokonać nimi wrogów. Jej młodzieńcza niedojrzałość przekształciła się w jawne nieposłuszeństwo.
Akali pokłóciła się z Shenem, zbuntowała się przeciw niemu i pokonała wrogów Ionii na swój sposób. W obecności wszystkich członków Kinkou oznajmiła, że zakon działał nieudolnie, a idee duchowej równowagi i cierpliwości niewiele mogły wskórać. W krainie materii umierali Ionianie, a tę właśnie krainę chciała chronić. Szkolono ją na zabójczynię i zamierzała zostać zabójczynią. Zakon nie był jej już do niczego potrzebny. Shen pozwolił jej odejść w spokoju, wiedząc, że Akali musi podążać tą ścieżką sama. Być może pewnego dnia wróci, ale ostateczna decyzja leży w jej gestii.